Dzień dobry. Witam wszystkich. A szczególnie tych, którzy założyli bliźniaka wermikompostownika w wiaderku, tego dziesięciolitrowego. Powiem Wam, że dzisiaj mija dziesięć dni, no widzicie znowu różne robaczki, ale tak jak obiecywałem, robaczkami potem, potem. Natomiast zobaczmy, co tutaj się dzieje. No, superowo, popatrzcie, jaka masa. Masa. I tak jak Wam mówiłem, pamiętacie, co tutaj dołożyłem? Dołożyłem suchą karmę. Po pierwsze, nigdzie nie ma pleśni. Pamiętam, kto tam poczytał po komentarze pod tym filmem ostatnim z piwnicy, no to zauważył, że padają pytania, co z pleśnią. No nie ma. Zobaczcie, tutaj uwielbiają kartony, to też widać. No i nie ma też żadnego zbrylenia. Jest jeden element tutaj, taki jaśniejszy, tak jakby jeszcze tutaj nie buszowały. Jest troszeczkę sałaty. Pamiętacie, że ja tu dawałem takie dosyć, dosyć grube elementy i tutaj jest też taka gruba, czyli głąb. Ok, ale co? <clears throat> Dzisiaj dziesięć dni po założeniu <clears throat> chciałem Wam zaproponować wykonanie mieszanki, ale yy, takiej, nazwijmy to, półsuchej. Tak jak tu daliśmy suche, tak teraz będzie półsuche. Czyli będzie trochę odpadów domowych, zmielonych. E, tutaj wrzucam do michy trzy garście. To jest razem z kawą. Dołożę do tego. Czasami mam ochotę się pobawić w takie rzeczy. I zobaczcie, mam tutaj karton. Taki rozdrobniony. Więc też go dam trzy garście, czyli pół na pół.
To wszystko wymieszam i karton będzie wprawdzie chwilowo suchy, ale później przejmie całą wilgoć i z tej mieszaniny, plus do tego jeszcze z tych elementów, które są tutaj. I jedna dżdżownica nam chce uciec, więc musimy ją złapać. I co? I oczywiście porcja, dosyć duża porcja zmielonych skorupek z jajek. Mielone skorupki z jajek. I to wszystko znowu pakujemy. Miałem wyrzucać ten karton, ale widzę, że one się ładnie nim zajęły. Są pomiędzy i widzę, że ten karton im bardzo smakuje. W związku z powyższym zostawiamy karton i przysypujemy tą mieszanką. Czyli najpierw daliśmy suche, teraz dajemy półsuche. A pewnie od następnego razu już będziemy dokarmiać normalnie. I żeby jeszcze ściągać wilgoć, to zawsze proponuję przykryć to kartonem. Można w ten sposób właśnie regulować. Widzicie? Zawsze oglądać trzeba swoje ręce. No, taka mała dżdżowniczka. Da sobie tutaj radę. No i niestety, ale mamy dużo różnych owadów. Dużo, dużo. <clears throat> Pamiętacie, to było prosto z natury. Z wermikompostownika zewnętrznego. Także taki jest mój drugi krok po dziesięciu dniach założenia tego wermikompostownika. Oglądajcie, komentujcie. Zapraszam na następny odcinek.